Siemano YouTube, tutaj Bernard ze SnakeBarn. Dzisiejszy odcinek będzie poświęcony boa dusicielom. Są to mega ważne węże dla mnie. Bardzo je lubię, także zostańcie ze mną i jedziemy z koksem.
Shall we begin? Let's begin now.
Yy, tak jak wspomniałem, jest to film poświęcony boa. Ogólnie teraz boa rozdzieliły się na yy, boa dusiciele, czyli boa konstryktory, i boa cesarskie, czyli boa imperatory. Jeżeli gdzieś tam w trakcie trwania filmu yy, będzie sytuacja taka, że użyję nazwy zwyczajowej, która już naprawdę siedzi mi w głowie od bardzo dawna, czyli boa dusiciela, powiem boa dusiciel, pamiętajcie, że chodzi mi o boa cesarskiego, bo głównie o niej dzisiaj będziemy rozmawiać. Yy, od wielu lat hoduję te zwierzaki, naprawdę bardzo je lubię. Yy, może na tym filmie nie będziemy jakoś znacznie poruszać yy, opcji rozmnażania, czy, czy nie będziemy mówić o tym co, jak, kiedy i gdzie. Bardziej ten film będzie dotyczył sytuacji takich podstawowych, czyli temperatura, wilgotność, jedzenie. No i może troszeczkę porozmawiamy o rack systemie czy, czy terrariach, co jest lepsze dla naszych pupili. Tutaj, żeby jakoś tam nie przedłużać, zacznę od temperatury, która jest mega ważna. <laughs> Która jest mega ważna. Ja stosuję u swoich boasów, w zależności od tego jeszcze, czy są trzymane w rack systemach, czy, czy, czy w tym systemie szufladowym, czy w terrariach. Bardzo ważna rzecz to jest hotspot. Hotspot musi mieć taką wielkość, żeby cały wąż mógł się spokojnie w nim, w nim wygrzać. To jest, to jest, to jest mega ważne. I tutaj warto o tym pamiętać, czyli w momencie, kiedy mamy terrarium, to nie może być dosłownie kwadracik dziesięć na dziesięć, gdzie mamy wysoką temperaturę, tylko musi być to miejsce takie, że wąż po zwinięciu będzie się cały mógł tam zmieścić. To jest, to jest pierwsza rzecz. Jeżeli chodzi o hotspoty, w warunkach szufladowych, w rack systemach staram się nie przekraczać trzydziestu jeden stopni w najcieplejszym miejscu. W terrariach, gdzie wiadomo, tego miejsca jest troszeczkę więcej, te zwierzaki mają większy gradient temperatur. Na hotspocie, takim najcieplejszym miejscu, można zrobić nawet trzydzieści cztery. No ja tak, ja tak robię i, i póki co mi się to sprawdza. Jeżeli chodzi o najzimniejsze miejsce, to w terrarium czy w rack systemie ono nie spada mi poniżej dwudziestu sześciu do dwudziestu siedmiu stopni. Mm, wiadomo, że są to zwierzaki zmiennocieplne, więc musimy pamiętać o tym, że ich metabolizm, funkcje życiowe zależą od temperatury, bo one osiągają temperaturę, e, temperaturę, e, w jakiej przebywają, tak? E, <laughs> Ale e, jeżeli chodzi o e, dalsze sprawy, no tutaj na razie może się nie będę skupiał na, na temperaturze, jaka jest, e, jaka jest utrzymywana, e, jaka jest utrzymywana powiedzmy w czasie zimowania, czy w momentach, kiedy o ty bestio, jeden żywy mięsień. E, Nie będę mówił o tej temperaturze, bo to myślę, że będzie to temat zupełnie na oddzielny, na oddzielny film. I tak na koniec, jeżeli chodzi o temperaturę. Jeżeli gdzieś tam te różnice będą takie, wiadomo, stopień w tą czy w tą, ja się tym nie przejmuję. No. To jest oczywiste, że, że w naturalnym środowisku te zwierzaki mają inną temperaturę dziś, inną miały wczoraj, a inną mogą mieć pojutrze. Więc jeżeli ta różnica jest taka niewielka, to tym się w ogóle nie przejmuję. Staram się, staram się utrzymywać po prostu w tych, w tych granicach, które, które Wam podałem. U mnie się to sprawdza. Drugą e, istotną rzeczą to jest wilgotność. Wilgotność dla boa dusicieli e, ja osobiście utrzymuję między pięćdziesiąt a siedemdziesiąt pięć procent. E, dzięki temu e, oddycha im się bardzo fajnie, e, dobrze zrzucają wylinkę i, i, no i skóra wiadomo nie jest, nie jest przesuszona, e, ma, jest w bardzo dobrej kondycji. Mm, wiadomo, że czasami przy sprzątaniu ta wilgotność sięga wyższych, e, wyższych procentów, ale staram się tego na zbyt długo nie utrzymywać. E, już mówię dlaczego. Ogólnie wiadomo, że w naturalnym środowisku, w porze deszczowej, u tych węży też e, nawet wilgotność może sięgać dziewięćdziesięciu pięciu czy stu procent, ale tam musimy pamiętać o tym, że jest cały czas ruch powietrza. W warunkach domowych, w warunkach hodowlanych nie możemy sobie na to pozwolić. E, nasze terraria czy rack systemy mają dużo mniejszą wentylację, dużo mniejszy e, przepływ powietrza. Dlatego wilgotność na podanym poziomie mm, nie jest zagrażająca zwierzakowi. W wyższych e, procentowo wilgotnościach, wyższej wilgotności lepiej rozwijają się grzyby, bakterie czy inne, czy inne drobnoustroje, które mogą zas-, zaszkadzać naszym zwierzakom. E, takie moje spostrzeżenie, które się u mnie sprawdza, które tam sobie sprawdziłem na różnych parametrach. <laughs> Niunia, łaskoczesz. Które, które sobie sprawdziłem na różnych parametrach, to w momencie, kiedy zaczyna nam się skraplać woda na szybie czy, czy na pojemniku, wtedy ta wilgotność sięga e, około osiemdziesiąt procent, około osiemdziesiąt pięć procent i, i w górę. Nie? Także wtedy warto po prostu troszeczkę przesuszyć e, czy wyciągnąć miseczkę z wodą na chwilę, żeby, żeby się to e, troszeczkę unormowało. Jeszcze jedna rzecz w sumie. E, Odnośnie wilgotności. Jak utrzymać ją dobrą? W momencie, kiedy trzymam zwierzaki na podłożu, czy jest to chips kokosowy, czy jest to mulcz cyprysowy, zawsze staram się go delikatnie, delikatnie zwilżyć, troszeczkę w ciepłej strefie, delikatnie w chłodnej. Tym sposobem utrzymuje mi się ta wilgotność, którą, którą chcę. W sytuacji, kiedy zbliża się sezon rozrodczy, większość moich samic przechodzi na, na tekturę falistą. Dlaczego? Opowiem o tym w innym filmiku, ale większość samic przerzucam wtedy na tekturę falistą. Jest to bardzo fajne i sterylne podłoże, bardzo fajnie mi się sprawdza, ale wiadomo, że wtedy nie utrzymam żądanej wilgotności. Więc z automatu daję im jakieś większe kuwety albo większe miski na wodę, gdzie odparowalność jest dużo większa niż z małych miseczek takich jednorazowych, których, których korzystam. E, więc wtedy ta wilgotność też z automatu się, się podnosi. Mm. E, więc tak, jedzenie. Jedzenie jest mega ważne, jeżeli chodzi o boa dusiciele. E, tutaj przy młodych, ja troszeczkę inaczej karmię młode i dorosłe osobniki. E, młode u mnie dostają w głównej mierze dostają e, szczury, myszy, e, rzadziej pisklaki czy oseski królicze. U dorosłych zmieniam te proporcje. Częściej jest ptak, królik, rzadziej szczur. Ale jeżeli już podaję tego szczura, e, to staram się dawać nie cięższe niż trzysta gram. W moim mniemaniu większe szczury, cięższe szczury są bardziej otłuszczone. Tam nie ma nic odżywczego poza masą tłuszczu, która się odkłada w boczkach naszego węża. Hmm. Kilka takich zasad karmienia. Hmm. To przede wszystkim regularność. Jeżeli chcemy, żeby ten nasz zwierzak fajnie, w miarę szybko rósł, ale się nie otłuszczał, no <laughs> ktoś się drze. Niestety nie jestem sam w budynku. Jeżeli chcemy, żeby ten zwierzak fajnie nam rósł, to ważna jest regularność. Młode osobniki karmię co siedem do dziesięciu dni. Staram się naprawdę trzymać, trzymać tego okresu. Dorosłe osobniki karmię już dużo rzadziej. czternaście, co czternaście, czasami nawet co dwadzieścia jeden dni, w zależności od tego, od tego, co dostaną. Kolejną taką ważną rzeczą, którą ja pilnuję, to jest kupa. Jeżeli po trzech karmieniach ciągle nie ma kupy, wtedy odpuszczam. Jedno karmienie, czy tam dwa, to w zależności od tego, jak często, jak często karmię i kogo w tym momencie karmię. Odpuszczam jedno czy dwa karmienia i czekam na kupę. Nie chcę zawalać moim wężom, moim boa dusicielom, nie chcę zapychać układu pokarmowego. Jest to dla nich na pewno niefajne i sprawia, że, i sprawia, że ciężej pracują. A, a nie o to chodzi, prawda? Wiadomo, że musimy pamiętać o tym, że w naturalnym środowisku one mają troszeczkę więcej terenu do dyspozycji, mają różne drzewa, konary, po których się wspinają, których sobie tam gdzieś popełzają czy poszukają ofiary, więc z automatu, jeżeli wąż się częściej rusza, więcej się rusza, perystaltyka jelit działa zupełnie lepiej. W warunkach hodowlanych nie ma co przeciążać ich układu pokarmowego, dlatego tak jak mówię, po trzeciej, po trzecim posiłku, jeżeli nie ma kupy, aż się na mnie patrzy, chyba na mnie poluje. Jeżeli po trzecim posiłku nie ma kupy, odpuszczam jedno czy dwa karmienia, poczekam na tą kupę, dopiero wtedy, wtedy zaczynam. Co jest ważne jeszcze w karmówkowych zwierzakach. Staram się, żeby zwierzak, który podaje wężowi, żeby nie zwiększał bardzo jego obwodu. Nie chcę, żeby on był napchany jak, jak jakaś poduszeczka, czy, czy nie wiem, jelitko z paróweczką, czy coś. Nie, nie w tym rzecz. Ogólnie popatrzcie, ta samica młoda, ona jadła dosłownie dwa dni temu. W tym momencie po tym zwierzaku nie ma, nie ma śladu. Za kolejne dziesięć dni znowuż dostanie podobnej wielkości ofiarę i jest to zdrowy, dobrze wyglądający, dobrze wyglądający boa dusiciel. Eee, Co jest jeszcze, jeszcze, jeszcze takie dosyć przy tym, przy tej, przy tym karmieniu ważne? Pamiętajcie, że czasami właśnie lepiej jest podać troszeczkę częściej, a nie dużą ofiarę, niż ładować po kilka e, ofiar naraz. Spotykam się, może nie często, ale, ale bywają takie zdjęcia, gdzie, gdzie boa dusiciel jest tak naprawdę upchany yy, od dupki po, po gardełko. No, wygląda to tak, jakby mu naprawdę niewiele brakowało, żeby jeszcze ogonek ze szczurka, czy z myszki, czy z innego zwierzątka wystawał z pyska. Nie polecam tak karmić. To nie jest dla nich zdrowe, nie jest fajne. Yy, naprawdę czasami lepiej dać, powiedzmy, za pięć dni mniejszą ofiarę, niż pakować dwie, czy trzy, czy cztery nawet ofiary w jednego węża, bo on wcale przez to szybciej nie urośnie, wcale nie będzie przez to szybciej dojrzały płciowo. Jedyne, co sobie możemy zafundować sobie i swojemu zwierzakowi, to tylko problemy zdrowotne. Jeszcze jedna taka chyba piąta rzecz, którą chciałem poruszyć, to jest karmienie podczas wylinki. Naprawdę boa należy do węży, które będą jadły w zasadzie zawsze. Jeżeli nie jedzą, to znaczy, że coś im nie odpowiada i warto, warto się temu przyglądnąć, ale boa będą jadły zawsze. Co nie zmienia faktu, że nie musimy dodatkowo narażać ich na, na więcej stresu w czasie wylinki. On i tak jest otępiały, jego zmysły są delikatnie upośledzone, więc jeszcze dodatkowe karmienie, oczywiście on najprawdopodobniej zje, ale nie jest mu to potrzebne. Wtedy możemy sobie zaczekać te parę dni, dwa, trzy dni, aż już faktycznie, aż już faktycznie tą wylinkę zrzuci i, i po wylince go nakarmić. I ostatnią taką sprawą w sumie, e, jaką chciałem powiedzieć, to boa dusiciele tak naprawdę e, karmimy mrożonkami. E, nie potrzebujemy oglądać walki, e, lejącej się krwi, piszczącego zwierzaka, bo boas naprawdę zje mrożonki w każdej postaci. U nich nie ma problemu z przestawieniem na e, mrożonego e, szczurka, myszkę, królika czy, czy jakiegoś ptaczka, bo, ptaszka, bo tak samo chętnie go zjedzą jak, e, e, jak żywego. Jeżeli, jeżeli chcemy, jeżeli, moja śliczna, jeżeli chcemy na przykład, żeby wąż troszeczkę więcej wysiłku e, włożył e, w łapanie tej ofiary, możemy sobie spokojnie wziąć za szczypcę czy pensetę, złapać za nóżkę, ogonek, jeszcze troszeczkę pociągnąć, on się dookoła tej ofiary e, zawinie, będzie udawał, że ją dusi. E, jemu nie jest potrzebne e, tak naprawdę ryzyko związane z pogryzieniem e, czy, czy, czy z jakimś podrapaniem przez, przez zwierzęta karmowe. Zresztą tak samo pamiętajmy o tym, że te zwierzęta karmowe nie powinny żyć w stresie. Większość firm, e, dystrybutorów mrożonej karmówki e, bardzo humanitarnie i szybko ubija te zwierzaki. E, mamy naprawdę dużo, dużo dystrybutorów bardzo dobrej jakości karmówki. Korzystam z kilku, e, może bez jakiejś tutaj e, reklamy, ale dobrze wiecie, że one są, oni są dostępni na naszym rynku, czy to przez Facebooka, czy przez strony W W W, czy przez sklepy zoologiczne internetowe taką karmówkę można nabyć, która jest łatwo, przede wszystkim jest łatwo dostępna, łatwo ją przechowywać, nie musimy się narażać na hodowanie gryzoni w domu, czy ich związane z tym zapachów, czy, czy jakichś tam trudności. Mamy łatwo, szybko dostępną karmówkę, e, paczuszki przychodzą z mrożonym jedzeniem i o to się nie trzeba, nie trzeba martwić. Mm, także tyle, e, jeżeli chodzi o jedzenie e, w, w moim mniemaniu. E, I na koniec e, chyba odwieczny spór, rak czy terrarium e, dla boa dusiciela. Osobiście uważam, że obydwie te opcje są ok. Fakt faktem, wolę trzymać boa w terrariach. One są zwierzakami, które dużo lepiej e, wykorzystują e, daną im przestrzeń niż na przykład pytony królewskie. E, Co nie zmienia faktu, że trzymam też boa dusiciele w rakach. Co jest, co jest, co jest bardzo, bardzo ważne. Samce i młode moim zdaniem bardzo dobrze czują się, czują się w regałach. Oczywiście te pudełka nie mogą być za niskie, ale dobrze się czują w takich regałach. Dorosłe samice staram się już przekładać do terrarii. Jednak są to duże węże, są to węże, które lubią mieć przestrzeń nad, nad sobą, co nie zmienia faktu, że oczywiście mamy takie dostępne pudła, możemy zrobić taki rak, który powiedzmy, gdzie pudełko będzie sięgało dwudziestu do dwudziestu pięciu centymetrów wzwyż, co już zaspokoi ich tą potrzebę przestrzeni. Co osobiście jednak tutaj faktycznie dla dorosłych samic wolę, mm, wolę terraria.
I na koniec, w sumie tyle ode mnie. Pamiętajcie o tym, że ten film pokazuje, jak ja hoduję boasy. Co ja robię, żeby czuły się, żeby czuły się dobrze. Sprawdza mi się to już naprawdę od kilku lat. Także to już wasza kwestia. Czy wyciągniecie z tego, z tego wnioski, czy sobie coś tam pozmieniacie u siebie na hodowli. Także tyle ode mnie. Za wszystkie, jeżeli wam się podobało, oczywiście łapka w górę, subika, też, też nie pogardzę. Wiadomo, że jest to mega motywujące. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie hodowli boa dusicieli, piszcie w komentarzach. Na wszystkie komentarze odpowiem. Także co? Tyle ode mnie. Do następnego odcinka. Trzymajcie się. Wiadomo. Hej!